To ja to chciałem pomalować kurwa i nie mogłem tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest kurwa? Nie pomalowałeś? No nie szło. To jest Amelion! Co to jest? Amelion. <noise> co? Amelinon Co to jest? Amelionowe! No, <noise> Jakie? Amelinowe! No dobra! A co to jest? No ale co to jest? To jest! Kurwa Krzychu, To jest Amelinowe! Amelion! To jest! <noise> I to, to drogę Ja chciałem, ja chciałem to pomalować, to chyba nie, nie pomalować tego. Nie pomalujesz, to musisz farbę amelionową jeść. Jaką? Amelinową. Ale farbę jaką? Amelinową, ameliną. To jest. I to, te ramki, to pomalujesz. No a tego chciałem, to chciałem pomalować i Musiałem ścierać farbę. Nie pomalujesz. Nie? To amelinium. Amelinium? nie pomalujesz farba, nie przy mnie amalinią farbę. A jest Ej, taka? No jak? No to jest kurwa wszystko można. Taka farba jest? No i a my farby nie musisz. No to już nie ma. A weź stomnik! Od no To jest ocynkowany. To jest tak, ale masz różne. I opryskusz i stomnika, może być stomnik czerwony i farba ni No to jest ta temperaturę. Tak. Bo masz różne gatunki. No. Hej, ale voľno jezdím, un, kurva. No nie, a jak šipko má jezdiť, tej? Čo Jak šipci jede, to lepí rozperdala.